Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Marka, 11 rozdział, wersety 27 do 33. Przyszli znowu do Jerozolimy. Kiedy chodzili po świątyni, przystąpili do niego arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi. I zapytali go: jakim prawem to czynisz? I kto dał ci tę władzę, żebyś to czynił? Jezus im odpowiedział: zadam wam jedno pytanie, odpowiedzcie mi na nie, a powiem wam, jakim prawem to czynię. Czy chrzest Janowy pochodzi z nieba, czy też od ludzi? Odpowiedzcie mi. A oni zastanawiali się między sobą. Jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego nie uwierzyliście mu. Powiemy od ludzi, lecz bali się tłumu, ponieważ wszyscy rzeczywiście uważali Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. Jezus im rzekł: zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Sytuacja dzisiejsza jest taka dość ciekawa, dlatego że przyszli Żydzi pytać Jezusa o źródło Jego autorytetu, Jego władzy, to skąd ma to coś szczególnego, co sprawia, że z taką mocą może działać. I myślę sobie, że nie byłoby w tym pytaniu nic złego, gdyby nie to, że tak naprawdę tam w tle widać wielkie polityczne zagrywki i kalkulacje. Tam widzimy, że oni chcieliby odpowiedzieć, ale takim się nie kalkuluje, a takim nie pasuje. W związku z tym pytanie, które Jezus im zadał, pozostawili nierozstrzygnięte. I myślę sobie, że trochę tak w nas jest, że pytanie o źródło autorytetu, źródło władzy Jezusa to jest pytanie o to, czy wierzymy w to, co Jezus nam przyniósł. Czy wierzymy w Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela, a jeżeli w Niego wierzymy, to czy nasze życie za tym idzie? Czy za naszym chrztem, który przyjęliśmy jako dzieci, idzie konkretna wiara, czy też kombinujemy, kalkulujemy i chowamy się za plecami innych? Myślę sobie, że to dzisiejsze wezwanie Jezusa do tego, by opowiedzieć się, czy przyjmujemy Jego autorytet, Jego władzę, Jego moc, czy też wolimy chować się i kombinować, jest pytaniem bardzo aktualnym. Dlatego życzę Wam wszystkim i sobie też, byśmy dzisiaj potrafili jednoznacznie powiedzieć: tak, Panie Jezu, przyjmuję Twoją władzę i Twój autorytet dla mojego życia. Dziękuję.